Cześć, dzień dobry, nazywam się Kuba Steuermark i zrobię dla Was dzisiaj świetną potrawę. Będziemy mieli dorsza, którego usmażymy zwyczajnie z solą na patelni, a do tego dodamy potrawkę z soczewicy razem z świętą trójcą, mirepoix, czyli marchewką, selerem naciowym oraz szalotką. Dorsza polejemy gremolatą, a gremolatę zrobimy z oleju z trzech ziaren, a dodatkowo do tego natka pietruszki, czosnek, cytryna, skórka i sok. Jak to w kuchni bywa, robotę zaczynamy od końca, czyli czas przygotować gremolatę. Zaczynamy ją od pokrojenia drobno natki pietruszki. Jak ją urwę? Ho, ho, ho. Jest, dobra. Tniemy ją drobno. Dodatkowo do tego dodamy czosnek. No i ten czosnek też chcemy, żeby się, żeby był pocięty dosyć równo. Więc zacznijmy sobie od tego, że miażdżę go szerokością noża, no a potem kilka przecięć w jedną i w drugą stronę. Kolejna rzecz, która jest ważna, to skórka z cytryny. Mamy cytrynę, pamiętajcie, żeby je wcześniej sparzyć. No i co? Tylko żółta część. Dosłownie kilka pociągnięć. Kolejna rzecz, która pozwoli nam to wszystko połączyć, to sól. Delikatnie. Teraz to wszystko razem z czosnkiem i z solą łączymy trochę na pastę. Przekładamy sobie to wszystko do miseczki. Naszą gremolatę zaciągniemy olejem z trzech ziaren. Te ziarna to przede wszystkim olej rzepakowy, a później len i dynia. Ile oleju? No tyle, żeby był to sos, który będziemy mogli polać naszego dorsza. Świetnie. No ale zapomniałem jeszcze o czymś. Sok z cytryny. O tak. Przez palce, żeby nie trafiły do środka żadne pestki. Idealnie. Czas na chorizo. Chorizo to surowa kiełbasa z wieprzowiny, której jest dużo fajnych, ciekawych smaków. Ten podstawowy, który daje nam i da nam kolor do naszej potrawki z soczewicy, to wędzona papryka. Chorizo wystarczy, jak przekroimy sobie na cztery, no a potem pokroimy w grubą kostkę. Ono zmniejszy objętość, stanie się bardziej zwięzłe, no i przede wszystkim puści, zobaczycie na patelni, świetny kolor. A samo łączenie ryby i wieprzowiny w Hiszpanii czy we Włoszech jest absolutnie genialne. Chorizo czeka na patelnię, a my zajmiemy się teraz rybą. Naszego dorsza posmarujemy olejem z esencją masła. Olej z esencją masła składa się z oleju rzepakowego i sklarowanego masła. No i właśnie połączenie tych dwóch rzeczy da nam odpowiednią temperaturę, przy której nic nam nie będzie dymić, no i smak masła, który do ryby jest po prostu idealny. Naszą potrawkę z soczewicy zaczynamy od przysmażenia na małym ogniu chorizo.
Na małym ogniu tylko dlatego, bo wytapia nam się ten cudowny, piękny i aromatyczny tłuszcz. Kolejna rzecz, która wskakuje do środka, najtwardsza rzecz, marchewka. Czas na seler naciowy. Ostatnia trafia do rondla szalotka. Jest najdelikatniejsza, więc smażymy ją ostatnią. No to co, jak potrawka z soczewicy, to musi trafić do środka soczewica. Ja ją wcześniej ugotowałem. Teraz tylko odrobina bulionu i poczekajmy, jak lekko odparuje. Potrawka z soczewicy gotowa. Przestawiamy się na świeczkę, zaczynamy smażyć dorsza. Patelnia nie może być zbyt gorąca, ale nie może też być zimna, bo gdy położymy rybę, odkształci nam się. Będziemy smażyć dorsza od strony skóry. Posmarowaliśmy go już olejem z esencją masła, ale teraz przed samym smażeniem delikatnie posolimy go. Lądujemy na patelni. Skórą do dołu. W pewnym momencie, gdy położymy rybę, ona zacznie nam się od środka wybrzuszać. Przyciskamy ją delikatnie dwoma, trzema palcami i dbamy o to, żeby skóra cały czas przylegała do dna patelni. Rybę przekręcamy w momencie, gdy jest ponad połowę zrobiona, a widać to, bo gdy spojrzymy z boku, od dołu widać mniej więcej pięćdziesiąt do siedemdziesiąt procent białego mięsa. Wtedy możemy zgasić patelnię, a ryba dojdzie nam na niej. Nasze danie jest gotowe. Czas je złożyć. Zaczynamy od wyłożenia naszej potrawki z chorizo i z soczewicy. Kilka łyżek na sam środek i dorsz. Dorsz, którego smażyliśmy od strony skóry, w pewnym momencie przekręciliśmy go na drugą stronę. Zobaczcie, kładziemy go skórą do góry. Czas na gremolatę. Polewamy odrobinę na górę, a wszystko dekorujemy groszkiem czepnym. I jeszcze odrobina gremolaty z olejem z trzech ziaren i danie gotowe. Po więcej informacji, jak smażyć owoce morza, mięsa, warzywa, no i przede wszystkim ryby, odsyłam do portalu smażymy kropka com. Do zobaczenia.